Mmm, kinky.
Rozwód godny filmów o Wall Street. Christina Kelly żąda rozwodu od zarabiającego 7 milionów dolarów rocznie męża bankiera Sage Kelly. Okazuje się, że Leo DiCaprio mógłby temu panu czyścić buty. W papierach sądowych Christina twierdzi, że jej mąż użył jej jako karty przetargowej i złożył niemoralną propozycję jego klientowi Markowi Beer. Podała także imiona wielu wysoko postawionych bankierów z Wall Street, którzy regularnie uczestniczą w seks imprezach. Mówi, że jej mąż używa ketaminy, kokainy, grzybków, ekstazji i heroiny. W zasadzie nigdy nie spróbował narkotyku, którego by nie polubił. Jednak Christina nie jest też aż taka święta. Sama została przyłapana na używaniu narkotyków. Sage użył tego nagrania, by móc ubiegać się o opiekę nad ich dwoma córkami. To plus historia prowadzenia pojazdu pod wpływem alkoholu w 2010 roku spowoduje, że jej pozew i chęć dostania 7 milionów dolarów raczej nie przejdzie.